Podczas instalowania wystawy zastanawiałem się nad tymi pracami i podsłuchiwałem uwag pani Lucyny, która jest kustoszem tej wystawy. E, zacząłem być troszeczkę ukierunkowany już na to, że można również pozytywne elementy radości i takiego tchnienia nadziei również w tym odnaleźć. Takie moje były wewnętrzne pierwsze, pierwsze odczucia. Potwierdził to również Andrzej swoim zachowaniem i swoimi wypowiedziami. Drodzy Państwo, Andrzej będzie pewnie mówił dużo o sobie, bo on tylko z pozoru jest, z pozoru jest tylko nieśmiały. Zanim pani Lucyna Lipińska opowie nam troszeczkę swoich odczuć i swoich wrażeń od strony technicznej, jak również estetycznej własnego odbioru, ja chciałbym Andrzejowi, zanim będziemy mu wszyscy życzyć kolejnych wystaw i sukcesów, przedstawić utwór, który na podstawie tylko folderku, który przygotowywaliśmy, stworzył dla ciebie Piotr Sadlok.
A jednak.
A jednak. Zabrakło mu na tyle odwagi, żeby użyczyć swojego głosu, ale talent przelał na żywo.
Też się stresuję tak jak ja.
Podobny stres odczuwają wszyscy w twoim wieku. Andrzeju, zamieniamy się w słuch. Dzisiejszy nasz bohater, Andzrej Soroka się zowie. Uczył się i ukończył Politechnikę w Krakowie. trzydzieści pięć lat, kawaler. Na dzień obecny pracuje w branży budowlanej, gdzie sobie projektuje. Debiutant bez zbędnej tremy, z olbrzymim animuszem. Rysunki wykonuje ołówkiem oraz tuszem. Lecz w planach dalszej kariery sam mówi, że nauki węgla chce dodać do swej magicznej sztuki. I może to zabrzmi niezręcznie, nie tego z okolic Łęcznej. A już zupełnie poważnie. Ciężka artysty trasa. Pierwszy odcinek przebrnąłeś. Już nie jesteś tabula rasa. W twojej marals- malarskiej karierze kolejne pokonasz bez trudu. Głęboko i szczerze w to wierzę. Spójrzmy przychylnym okiem przy lampce dobrego wina. Wystawa Andrzeja Soroki pod tytułem Po godzinach. Autor.
No zanim właśnie przystąpimy do oglądania wystawy i tej lampki dobrego wina, to chciałabym powiedzieć odnośnie tej grafiki, ponieważ ja uważam, i nie tylko ja chyba, że jest to jedna z trudniejszych technik, ponieważ wymaga dużo cierpliwości, dużo precyzji, pracochłonna jest, wiadomo, czasochłonna. I jak to niełatwa technika po prostu, no nie może mieć łatwych tematów, nie może poruszać łatwych i przyjemnych. Dlatego jak pan, pan dyrektor powiedział, te pierwsze skojarzenia to, że te prace są mroczne, mało zrozumiałe, ale właśnie podczas montażu tak miałam okazję tak przeanalizować głębiej yy, te prace i ja po prostu stwierdzam, że jest to yy, poruszenie takich bardzo ważnych tematów, drażliwych, czasami takich trudnych, które my często, widzowie, jakoś tak pomijamy, bagatelizujemy. Natomiast oko i dusza artysty inaczej to postrzega. Bardziej intensywnie odbiera rzeczywistość. No chyba nie chciałeś nas tutaj szokować czy przestraszyć, prawda?
Nie, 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 w żadnym wypadku, tym bardziej, że są tu dzieci jeszcze.
<laughs> No. Po prostu inna intencja była w tym, żeby właśnie pokazywać te problemy. I myślę, że tutaj no, no, ta wystawa cała jest taka nacechowana bardzo dużym ładunkiem emocjonalnym i, nie be, i tak dużo jest symboliki. Nie będzie nietaktem pytać autorze, co ty miałeś na myśli. Zachęcam do pytania.
Właściwie z tego też powodu nie chciałem tytułować tych prac i tam narzucać jakiejś swojej interpretacji. Myślę, że każdy coś zobaczy, co będzie chciał zobaczyć albo nie będzie chciał, ale coś tam dojdzie. No sobie może niewiele, bo już tyle zostało powiedziane i po takim wstępie chyba niewiele mogę dodać, także po prostu zapraszam do oglądania, do poczęstunku.
Odpowiadać na pytania, tak?
Patrzeć, pytać się, myśleć, pamiętać.
Zapraszamy.